Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co sprawia, że osoby, którym poświęcasz całe swoje serce, ignorują cię, jakby twoje uczucia były bez znaczenia? Ile razy w swoim życiu byłeś traktowany przez innych jedynie jako opcja, a nie priorytet? Co jakbyś w tym filmie dowiedział się, w jaki sposób odwrócić tę sytuację i sprawić, że od tej pory o twoją uwagę zaczną ubiegać się wszyscy inni? Twoje życie i szczęście są zbyt cenne, by marnować je na ludzi, którzy nie potrafią docenić twojej wartości. W tym wideo przedstawimy dziesięć zasad, które uczynią cię magnetyczną osobą, kimś, kogo każdy chce mieć w swoim towarzystwie. Przygotuj się na rewolucję w swoich relacjach i odkryj, jak stać się nieodpartą siłą, której nikt nie będzie mógł zignorować. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Zasada pierwsza. Spraw, by ludzie czuli, że mogą utracić cię na zawsze. W filozofii buddyjskiej istnieje głębokie zrozumienie wartości i nietrwałości. Ludzie często nie zwracają uwagi na coś, co mają na wyciągnięcie ręki, nawet jeśli jest to niezwykle cenne. Jednak gdy pojawia się strach przed utratą, zaczynają dostrzegać prawdziwą wartość tego, co mają. Wyobraź sobie siebie jako osobę, bez której inni nie potrafią wyobrazić sobie życia. Twoja nieobecność stworzyłaby ogromną pustkę, której nikt inny nie mógłby wypełnić. Nie jesteś tylko jedną z opcji, jesteś ich ostateczną koniecznością. W buddyzmie uczymy się, że prawdziwa wartość pochodzi z naszego wnętrza. Musisz pokazać innym, że twój świat nie kręci się wyłącznie wokół nich. Jesteś niesamowicie niezależny, pewny siebie i kompletny sam w sobie. Twoje życie to pełna przygód podróż, niezależna od obecności innych. Pewność siebie i samowystarczalność są magnetyczne. Ludzie chcą być częścią twojego świata, ponieważ wiedzą, że to przywilej, a nie prawo. Wnosisz niezrównaną wartość do ich życia, z której oni nie mogą się nacieszyć. Kiedy zrozumieją, że nie jesteś tylko kolejną osobą szukającą ich uwagi, ale nieugiętą siłą, której nie mogą zapomnieć, zaczną traktować cię inaczej. W buddyzmie, podobnie jak w życiu, nie chodzi o gonienie za miłością czy proszenie o uwagę. Chodzi o bycie osobą, która inspiruje innych do gonienia za tobą. Twoja wartość jest oczywista i niezaprzeczalna. Pozwól im odczuć strach przed utratą ciebie. Niech zabiegają o twoją uwagę. Spraw, abyś był cenny. Pamiętaj, jesteś mistrzem swojego życia, a nie tylko uczestnikiem gry. Twoja obecność jest cenniejsza, niż mogą sobie wyobrazić i nie mogą sobie pozwolić na to, aby cię stracić. Bądź jak mędrzec pewny siebie, pełen wewnętrznej siły i nieugięty.
Zasada druga. Nie bądź dostępny na każde ich zawołanie. W filozofii buddyzmu Zen wartość życia i czasu jest głęboko zakorzeniona. Najcenniejsze rzeczy na świecie nie są dostępne zawsze i wszędzie. Twoja dostępność powinna być ograniczona, aby podkreślić wartość twojego czasu i energii. Nigdy nie daj poczuć ludziom, że mogą wezwać cię lub spotkać się z tobą, kiedy tylko chcą. Twój czas ma wartość, a twoje życie ma pierwszeństwo. Wyobraź to sobie. Nie czekasz cały czas na innych, twoje życie nie kręci się tylko wokół nich. Masz swój własny świat, którym się cieszysz, a oni mają szczęście być jego częścią. W buddyzmie uczymy się, że każda chwila jest cenna i powinna być przeżywana w pełni. Twoja obecność jest darem, a twoja dostępność powinna być postrzegana jako coś wyjątkowego. Zadajesz więc sobie pytanie, jak to zrobić? Znajdź równowagę. Nie bądź tym, który zawsze czeka na wiadomość lub jest do dyspozycji w każdej sekundzie. Spraw, aby widzieli, że twój czas i uwaga są cenne. Ludzie są naturalnie przyciągani do tych, którzy mają swoje własne zainteresowania i plany. Kiedy zdadzą sobie sprawę, że nie siedzisz po prostu bezczynnie w domu, wzbudzi to ich ciekawość. W buddyjskiej nauce o nieprzywiązywaniu kluczowe jest nie tylko odłączenie się od materialnych rzeczy, ale także odbycia na każde wezwanie innych. To tworzy przestrzeń do głębszego zrozumienia siebie i rozwijania wewnętrznej harmonii. Kiedy nie jesteś dostępny na każde zawołanie, tworzysz w ludziach poczucie tęsknoty i szacunku. Będą bardziej cię szanować, gdy będą wiedzieć, że masz swoje własne życie i rzeczy, które są w nim ważne. Bycie zawsze dostępnym mówi im, że mogą cię mieć, kiedy tylko chcą, ale ty nie jesteś kimś zwyczajnym, jesteś kimś, na kogo trzeba zasłużyć. To nie chodzi o udawanie trudnego do zdobycia. Chodzi o pokazanie im, że masz życie, które cieszy cię z nimi lub bez nich. Twoja wartość jako osoby polega na tym, że jesteś pełen wewnętrznej harmonii i pewności siebie, co jest magnetyczne i pociągające. Jeśli nie jesteś zawsze dostępny, oni okażą tobie jakość swojego czasu. Zrozumieją twoją wartość. Temu też nie bądź zawsze dostępny. Pamiętaj, że twoja obecność jest cennym darem, a twoja dostępność powinna być postrzegana jako coś wyjątkowego. Budując tę przestrzeń, tworzysz bardziej świadome i pełne szacunku relacje, które wzbogacają nie tylko twoje życie, ale również życie innych. Zasada trzecia. Nie ujawniaj wszystkiego. Zamiast tego bądź tajemniczy. W buddyzmie mądrość często przychodzi z umiejętnością zachowania równowagi pomiędzy otwartością a tajemnicą. Tę zasadę można dostrzec w wielu naukach i buddyjskich przypowieściach.
Jednym z głównych celów buddyjskiej praktyki jest zrozumienie własnej natury rzeczywistości. Proces ten jest jednak powolny i wymaga cierpliwości. Wyobraź sobie siebie jako spokojne jezioro w górach. Jego powierzchnia może wydawać się prosta i przejrzysta, ale w jego głębinach kryje się bogactwo życia i tajemnic, które odkrywają się tylko tym, którzy są gotowi poświęcić na to czas i uwagę. Ludzie przyciągani są do tego, co jest nieznane, jak motyle przyciągane są do światła księżyca. Temu też, podobnie jak w buddyjskiej praktyce kontemplacji, nie odsłaniaj przed innymi wszystkiego od razu. Pielęgnuj swoją wewnętrzną przestrzeń i pozwól innym, by stopniowo ją odkrywali. Podczas rozmowy stopniowo odsłaniaj kawałki swojej osobowości, niczym buddyjski mnich, który krok po kroku dzieli się swoją wiedzą z uczniem. Niech twoje myśli, marzenia i doświadczenia będą jak karty w księdze Dharmy, cenne i warte odkrycia, ale wymagające czasu i cierpliwości, by w pełni je zrozumieć. Tajemnica wzbudza ciekawość i przyciąganie, tak jak medytacja prowadzi do głębszego zrozumienia i wewnętrznego spokoju. Kiedy inni nie mogą przewidzieć każdego twojego ruchu, stają się bardziej zaangażowani w poznawanie ciebie, jak uczniowie starający się zgłębić nauki swojego mistrza. Pamiętaj, że nie jesteś tutaj, aby być otwartą księgą z każdym szczegółem na widoku. Jesteś złożoną, intrygującą osobą, ze swoją unikalną głębią do odkrycia. Zachowując pewną tajemniczość, sprawiasz, że pragną twojej obecności w swoim życiu, tak jak praktykujący buddyzm dąży do zrozumienia ukrytych prawd życia poprzez medytację i refleksję. Stań się zagadką, która inspiruje do głębszego myślenia i wewnętrznej przemiany. Zasada czwarta. Bądź wartościowy i pozwól im w ciebie inwestować. W filozofii buddyjskiej, podobnie jak w tej zasadzie, cenna jest świadomość własnej wartości oraz to, jak pozwalamy innym nawiązywać z nami relacje. Buddyzm uczy, że każda istota ma wewnętrzną wartość, przypominającą drogocenny klejnot ukryty we wnętrzu każdego z nas. Aby odkryć tę wartość, potrzeba praktyki, zaangażowania i cierpliwości, zarówno wobec siebie, jak i wobec innych. Wyobraź sobie siebie jako cenny klejnot, jak metaforyczna perła w muszli, o której mówił Budda. Twoja wartość nie polega na tym, by być łatwo dostępnym, lecz by inspirować innych do poświęcenia czasu i wysiłku w odkrywanie twojej wewnętrznej natury. W ten sposób nie tylko oni zyskują, ale i ty umacniasz swoje miejsce w ich życiu. Ludzie cenią to, w co inwestują swoje emocje i czas. To jest podobne do buddyjskiej praktyki medytacji i kontemplacji. Im więcej energii wkładasz w duchową podróż, tym bardziej doceniasz osiągniętą mądrość i spokój. Kiedy pozwalasz innym inwestować w ciebie, tworzysz więź opartą na wzajemnym szacunku i wartości.
W ten sposób stajesz się kimś więcej niż tylko przelotnym zainteresowaniem. Stajesz się integralną częścią ich życia, na którą warto poświęcać czas i wysiłek. Pamiętaj, nie jesteś tutaj, aby żebrać o uwagę lub uczucia. Jesteś tutaj, aby pokazać swoją wewnętrzną wartość i pozwolić innym dostrzec, jak bardzo cenny jesteś jako przyjaciel, partner czy współpracownik. Jak mówi buddyjska zasada wzajemnej współzależności, twoja obecność może wzbogacić życie innych, ale jednocześnie to oni muszą włożyć wysiłek, aby zrozumieć i docenić tę wartość. Daj im przestrzeń, by inwestowali czas, emocje i energię, aby cię zdobyć. Dzięki temu, tak jak w praktyce buddyjskiej, obie strony zyskują głębsze zrozumienie i silniejsze więzi. Bądź tym, w kogo nie mogą nie inwestować, ponieważ twoja obecność jest jak cenny klejnot, którego nie można sobie pozwolić stracić. Tak jak w buddyzmie dąży się do oświecenia poprzez zaangażowanie i praktykę, tak ty bądź osobą, której wartość jest dostrzegana przez tych, którzy są gotowi włożyć wysiłek, aby ją odkryć i pielęgnować. Zasada piąta. Traktuj swoje własne potrzeby jako priorytet. W filozofii buddyjskiej kluczowym elementem jest praktyka szacunku do siebie oraz innych, co obejmuje troskę o własne potrzeby i dobrostan. Podstawą jest zrozumienie, że każda istota ma wewnętrzną wartość i godność, które należy pielęgnować i chronić. Buddyzm uczy nas, że prawdziwe współczucie zaczyna się od nas samych. Jeśli nie potrafimy zatroszczyć się o siebie, nie będziemy w stanie prawdziwie troszczyć się o innych. Wyobraź sobie, że jesteś jak drzewo, które musi dbać o swoje korzenie, by móc dostarczać owoce i cień innym. Znając swoją wartość, dbasz o swoje potrzeby i nie zgadzasz się na kompromisy, które mogłyby naruszyć twoje szczęście i szacunek do siebie. Budda nauczał, że każdy człowiek jest cenny i godzien szacunku, a to oznacza, że powinieneś traktować siebie z troską i uwagą, na jaką zasługujesz. W praktyce buddyjskiej medytacja i samoświadomość pomagają zrozumieć i uznać swoje potrzeby. Ustalając priorytety do swojego dobrostanu, tworzysz fundament zdrowych i pełnych szacunku relacji. W zdrowych związkach, czy to romantycznych, czy platonicznych, wzajemny szacunek i uwaga są niezbędne. Nie zgadzając się na mniej, wyrażasz głęboką troskę o swoje wewnętrzne ja, co jest esencją buddyjskiej praktyki miłującej dobroć i współczucie. Priorytetowe traktowanie swoich potrzeb nie jest egoizmem, ale formą praktykowania prawdziwej miłości do samego siebie. Utrzymując swoją godność i emocjonalny dobrostan, pokazujesz innym, że twoje uczucia i potrzeby są ważne.
W buddyzmie istnieje koncepcja środkowej drogi, która oznacza unikanie skrajności, dbanie o siebie w sposób zrównoważony, bez popadania w egoizm, ale również bez samopoświęcenia. Nie pozwalając nikomu lekceważyć swoich uczuć czy podważać swojej wartości, manifestujesz mocną i zdrową samoświadomość. Jesteś równorzędnym partnerem w każdym związku, a twoje uczucia i potrzeby są równie ważne jak uczucia i potrzeby innych. Pamiętaj, nie jesteś tutaj, aby być czyjąś wycieraczką lub szukać aprobaty u innych. Jesteś tutaj, aby doświadczać zdrowych, pełnych szacunku relacji, opartych na fundamentach szacunku do siebie. Stając za sobą, emanujesz autentycznym spokojem i siłą, które są niezwykle atrakcyjne i fascynujące w oczach innych. Zasada piąta przypomina, że twój dobrostan i szacunek do siebie są niepodważalne. Kiedy priorytetowo traktujesz swoje osobiste cele i zainteresowania, praktykujesz buddyjskie nauki o harmonii i równowadze, tworząc w ten sposób życie pełne spokoju i autentycznego szczęścia. Zasada szósta. Nie rób z nich centrum swojego życia. Buddyzm naucza o potrzebie utrzymania równowagi i unikania przywiązania. Kluczowym elementem tej zasady jest utrzymanie swojej niezależności i nieczynienie z kogoś głównego punktu twojej egzystencji. Ludzie często są przyciągani do tego, czego nie mogą mieć. A ta zasada pomaga stworzyć poczucie atrakcyjności i niezależności w twoich relacjach. Wyobraź sobie, że jesteś jak gwiazda na nocnym niebie, emitująca swoje własne światło i energię. Nie krążysz wokół kogoś innego. Masz swoją orbitę, swoje życie i swoje unikalne zainteresowania. W buddyzmie jest pojęcie sieci Indry, w której każda perła odbija wszystkie inne, symbolizując współzależność i jednocześnie unikalność każdej istoty. Jesteś jedną z tych pereł, cenną i niezależną, a twoje światło jest twoją własną esencją. Oto w jaki sposób możesz zastosować zasadę szóstą w swoim życiu. Unikaj zbytniego skupiania swojej uwagi na kimś do tego stopnia, że stanie się ona centrum twojego wszechświata. Masz swoje pasje, swoje marzenia i swoją indywidualność. Buddyzm zachęca do praktyki medytacji i kontemplacji, które pomagają w odkrywaniu i pielęgnowaniu wewnętrznej równowagi oraz zrozumienia siebie. To podejście tworzy poczucie tajemnicy i intrygi, sprawiając, że inni zastanawiają się nad twoim światem oraz nad tym, co sprawia, że jesteś taki wyjątkowy. Będą bardziej przyciągani do twojego niezależnego ducha i poczucia przygody, które wniesiesz do związku.
Pamiętaj, że nie jesteś tutaj, aby zatracić swoją tożsamość w kimś innym. Jesteś tutaj, aby wzbogacać swoje życie, jednocześnie zachowując swoją indywidualność. W buddyzmie istnieje koncepcja środkowej drogi, która polega na unikaniu skrajności przy jednoczesnym utrzymaniu życiowej równowagi. Nie czyniąc z innych centrum swojego życia, stajesz się bardziej pociągający i nieodparty. Żyjąc życiem poza związkiem, nadal rozwijasz się, ewoluujesz i wprowadzasz do relacji poczucie ekscytacji i niezależności. Zasada ta przypomina, że jesteś sam w sobie kompletny, a twoja obecność w czyimś życiu jest cennym dodatkiem, a nie substytutem ich szczęścia. Tak jak Budda nauczał, że każdy z nas posiada wewnętrzne światło i mądrość, które musimy pielęgnować i rozwijać, ty również powinieneś zachować swoje unikalne światło. Twoja niezależność i pełnia jako jednostki czynią cię nie tylko bardziej atrakcyjnym, ale także zdolnym do budowania zdrowych, zrównoważonych i wzbogacających relacji. Zasada siódma. Przestań zawsze rozpoczynać rozmowy. W filozofii buddyjskiej równowaga i harmonijne współistnienie są kluczowe w kontekście utrzymania zdrowych relacji. Zasada siódma, która dotyczy znalezienia właściwej równowagi w komunikacji i nie bycia zawsze tym, który inicjuje kontakt, ma swoje odzwierciedlenie w naukach buddyjskich o uważności i wzajemnym szacunku. Wyobraź sobie, że jesteś latarnią morską, a nie statkiem, który stale szuka światła. Promieniujesz swoją obecnością, dając szansę również innym na to, aby do ciebie przyszli. W buddyzmie istnieje pojęcie zazen. Oznacza ono siedzącą medytację, gdzie praktykujący pozostaje w spokoju, a świat i wszelkie czynniki zewnętrzne same do niego przychodzą. To doskonała metafora dotycząca tej zasady. Bądź obecny i dostępny, ale nie staraj się zawsze aktywnie angażować innych. Oto jak możesz zastosować zasadę siódmą w praktyce. Zamiast zawsze być pierwszym, który nawiązuje kontakt, pozwól drugiej osobie czasami podjąć wysiłek. To nie tylko pokazuje, że masz swoje życie i zainteresowania, ale także pomaga ocenić poziom ich zainteresowania. W buddyzmie koncepcja środkowej drogi promuje unikanie skrajności i utrzymanie równowagi w każdej dziedzinie życia, w tym w dziedzinie relacji. Bycie jedynym inicjatorem komunikacji może mimowolnie wysyłać wiadomość, że jesteś zawsze dostępny i gotowy zrobić wszystko na rzecz innych. Nie chodzi o granie w grę, ale o utrzymanie równowagi w związkach i relacjach z innymi ludźmi. Buddyjska praktyka uważności mindfulness uczy nas, aby być świadomym swoich działań i reakcji, a także aby zachowywać emocjonalną równowagę.
Okazjonalnie robiąc krok w tył i pozwalając im przyjść do ciebie, dajesz im przestrzeń, aby docenili twoją obecność i rozpoznali twoją wartość. To delikatne przypomnienie, że nie jesteś tylko opcją, a kimś, kto zasługuje na wysiłek i uwagę. Buddyzm kładzie nacisk na współzależność i wzajemny szacunek w relacjach. Pamiętaj, że nie jesteś tutaj, aby gonić za miłością czy przyjaźnią. Jesteś tutaj, aby tworzyć wzajemnie szanujące się relacje. Znajdując tę równowagę w komunikacji, tworzysz środowisko, w którym obie strony są równie zaangażowane w związek, co sprzyja zdrowszej i bardziej zrównoważonej relacji. W ten sposób, tak jak buddyjska latarnia uważności, stajesz się obecnością, która emanuje spokojem i siłą, a inni są do ciebie przyciągani nie przez twoje starania, ale przez naturalne piękno twojej istoty i autentyczność twojej obecności. Zasada ósma. Twórz swoje własne szczęście. W filozofii buddyjskiej centralnym motywem jest zrozumienie, że szczęście pochodzi z naszego wnętrza i nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Zasada ósma obraca się wokół idei, że szczęście zaczyna się w tobie. Chodzi o bycie pewnym siebie, zadowolonym i niezależnym, co czyni cię bardziej atrakcyjnym w oczach innych. Wyobraź sobie siebie jako promieniujące słońce, a twoje szczęście nie zależy od obecności czy działań innych ludzi. Lśnisz sam z siebie, a ludzie są przyciągani do twojego ciepła i pozytywności. W buddyzmie istnieje koncepcja świecenia od wewnątrz, która symbolizuje indywidualną mądrość i samodzielne oświecenie. Oto jak w praktyce działa zasada ósma. Nie polegasz na kimś innym w kwestii swojego szczęścia. Zamiast tego tworzysz swoje własne. Buddyzm naucza, że prawdziwe szczęście pochodzi z wewnętrznego spokoju i harmonii. Praktyki takie jak medytacja, kontemplacja i rozwijanie uważności pomagają w osiągnięciu tego stanu. Ta pewność siebie i niezależność są magnetyczne, sprawiając, że stajesz się bardziej atrakcyjny w oczach innych. Ludzie naturalnie przyciągani są do tych, którzy emanują pozytywnością i pewnością siebie. Kiedy jesteś zadowolony ze swojego życia, stajesz się źródłem inspiracji i światła, którego inni szukają i potrzebują. Tworząc swoje własne szczęście, komunikujesz, że nie szukasz spełnienia w innych ludziach. Sam w sobie jesteś kompletną i radosną osobą. To podejście jest atrakcyjne, ponieważ nie obciąża innych odpowiedzialnością za twoje szczęście. Buddyzm kładzie nacisk na zrozumienie własnej natury i zaakceptowanie siebie takim, jakim jesteś. Praktykując wdzięczność i radość z sukcesów innych, uczymy się czerpać radość z chwili obecnej. Kiedy jesteś szczęśliwy sam ze sobą, jesteś w stanie dzielić się tym szczęściem z innymi, co prowadzi do głębszych i bardziej autentycznych relacji.
Pamiętaj, że nie jesteś tutaj, aby znaleźć szczęście w kimś innym. Jesteś tu, aby dzielić się swoim szczęściem i wzbogacać życie swoje i innych. Przestrzegając zasady ósmej, stajesz się nieodpartą obecnością, promieniującą pozytywnością i pewnością siebie, która przyciąga innych jak magnes. W ten sposób, podobnie jak Budda pod drzewem Bodhi, osiągasz stan wewnętrznego oświecenia, które nie tylko przynosi tobie osobiste szczęście, ale także inspiruje i oświetla drogę innym. Twoje szczęście staje się wtedy nie tylko twoim własnym, ale również błogosławieństwem tych, którzy cię otaczają. Zasada dziewiąta. Bądź gotów odejść. W filozofii buddyjskiej kluczową rolę odgrywa zrozumienie nietrwałości i umiejętność odpuszczania. Zasada dziewiąta przypomina, że powinieneś być gotów odejść ze związku, w którym druga osoba cię nie docenia. Wysyła to silny sygnał, że nie zadowolisz się czymś mniejszym niż to, na co zasługujesz, oraz to, że szacunek do ciebie jest niepodważalny. Wyobraź sobie, że masz siłę i poczucie własnej wartości, aby rozpoznać, kiedy związek nie jest wzajemnie satysfakcjonujący. W buddyzmie praktyka uważności i introspekcji pomaga w identyfikowaniu momentów, kiedy relacje stają się szkodliwe, toksyczne lub niekorzystne. Nie jesteś zdesperowany, aby trzymać się czegoś, co umniejsza twoje szczęście i poczucie własnej wartości. Zrozumienie, że wszystkie zjawiska są nietrwałe, pozwala tobie na elastyczność i gotowość do zmiany. Oto jak zastosować zasadę dziewiątą w praktyce. Ustal wyraźne granice i standardy dotyczące tego, jakiego traktowania oczekujesz w związku. W buddyzmie istnieje koncepcja przestrzegania zasad moralnych, sila, która pomaga w utrzymaniu zdrowych i harmonijnych relacji. Jeśli ktoś konsekwentnie nie spełnia tych standardów, jesteś gotów odejść bez względu na to, jak silne wobec tej osoby są twoje uczucia. Odejście nie oznacza bycia bezdusznym. Chodzi o ochronę siebie. To demonstracja szacunku do siebie samego i odmowa kompromisu w kwestii dobrostanu kogoś, kto cię nie docenia. W buddyzmie samowspółczucie jest równie ważne jak współczucie okazywane innym. Bycie gotowym odejść stwarza także środowisko, w którym druga osoba może zrozumieć powagę sytuacji. Zrozumieją, że muszą podjąć wysiłek i priorytetowo cię traktować, jeśli chcą mieć cię w swoim życiu. Pamiętaj, że nie jesteś tutaj po to, aby kurczowo trzymać się związków, które nie służą twojemu szczęściu i poczuciu własnej wartości. Jesteś tutaj, aby mieć zdrowe, wzajemnie szanujące się relacje, a czasami oznacza to bycie wystarczająco silnym, aby odpuścić wtedy, kiedy jest to konieczne. W buddyzmie odpuszczanie jest postrzegane jako kluczowy krok do osiągnięcia wewnętrznego spokoju i oświecenia.
W istocie zasada dziewiąta przypomina, że twoja wartość i szacunek do siebie są najważniejsze, a ty sam masz moc wyboru, kogo wpuszczasz do swojego życia na podstawie tego, jak priorytetowo cię traktują i cenią. Tak jak nauki Buddy o środkowej drodze, unikaniu skrajności i zachowywaniu równowagi w życiu i relacjach, ta zasada pomaga tobie kształtować życie, które jest harmonijne, wartościowe i pełne szacunku. Zasada dziesiąta. Nie bądź zbyt emocjonalnie przywiązany. W buddyjskiej filozofii kluczową rolę odgrywa zrozumienie i praktykowanie nieprzywiązywania się, aparadi, oraz równowagi emocjonalnej, upekka. Zasada dziesiąta podkreśla znaczenie utrzymywania równowagi emocjonalnej, gdy dążysz do bycia priorytetem w czyimś życiu. Chodzi o to, aby nie pozwalać, by emocje zdominowały sytuację i zapewnić, że twoje potrzeby są uznawane i priorytetowo traktowane. Wyobraź sobie, że jesteś jak kompas, nawigujący przez emocje z gracją i pewnością siebie. Twoja równowaga emocjonalna sprawia, że innym łatwiej jest priorytetowo traktować w ich życiu twoją obecność. W buddyzmie osiągnięcie spokoju i wewnętrznej równowagi jest fundamentalne. Kiedy jesteśmy w stanie utrzymać spokój ducha, nasze relacje z innymi stają się bardziej harmonijne. Oto jak działa zasada dziesiąta. Zachęca cię do znalezienia równowagi między wyrażaniem swoich emocji a zachowaniem opanowania. W buddyzmie praktyka medytacji i mindfulness pomaga w kultywowaniu umiejętności obserwacji swoich emocji bez ulegania im. Chociaż emocje są ważne i istotne, bycie nadmiernie emocjonalnym może czasem przyćmić twoją prawdziwą wartość. Przyjmując emocjonalną równowagę, pozwalasz innym zrozumieć swoje uczucia i potrzeby bez przytłoczenia. Chodzi o komunikowanie swoich emocji bez tworzenia niepotrzebnego dramatu. Buddyjskie nauki zachęcają do wyrażania siebie z mądrością, prajnia i współczuciem karuna, co prowadzi do głębszego zrozumienia i harmonii w relacjach. Takie podejście jest atrakcyjne, ponieważ demonstruje twoją inteligencję emocjonalną i samokontrolę, co sprawia, że innym łatwiej jest uznać i priorytetowo traktować twoje uczucia i obecność w ich życiu. Pamiętaj, że czyniąc w ten sposób, wcale nie tłumisz swoich emocji. Po prostu wyrażasz je w sposób, który zachęca do zrozumienia. Buddyjskie podejście do emocji polega na akceptacji ich istnienia, ale nie pozwalaniu im kontrolować naszych myśli i działań. Przestrzegając zasady dziesiątej, stajesz się bardziej skuteczny w komunikowaniu swoich emocji i potrzeb, co ostatecznie ułatwia innym priorytetowe traktowanie cię w ich życiu. W buddyzmie rozwijanie równowagi upekka jest jedną z czterech niezmierzonych cech Brahma Vihara, które prowadzą do harmonii i spokoju. Praktykowanie tej zasady w relacjach pomaga nie tylko w utrzymaniu zdrowej dynamiki relacji, ale także w kształtowaniu głębszego i bardziej autentycznego połączenia z innymi.
Podsumowując nasz dzisiejszy film, te dziesięć zasad inspirowanych buddyjską mądrością prowadzi nas ku staniu się magnetyczną obecnością w życiu innych, osobą, którą naturalnie chcą priorytetowo traktować. Uznając, że życie jest ulotne jak kwiat lotosu na powierzchni wody, uczymy się, jak żyć w harmonii ze sobą i innymi. Tworzenie własnego szczęścia i utrzymywanie równowagi emocjonalnej jest kluczem do prawdziwego zadowolenia. Bycie gotowym odejść od związków, które nie cenią naszej wartości, przypomina nam o znaczeniu samoszacunku i niezależności. Pamiętaj, że w życiu, jak i w buddyzmie, nie chodzi tylko o szukanie aprobaty z zewnątrz, ale o tworzenie zrównoważonych, wzajemnie szanujących się relacji. Przestrzegając tych zasad, stajesz się osobą o ogromnej wartości, którą inni naturalnie pragną mieć w swoim życiu. Jeśli ktoś traktuje cię jako opcję, masz moc, aby z miłością odpuścić. Twoja wartość jest niepodważalna, a twoje miejsce w świecie jest unikalne. Zasługujesz na to, aby być otoczonym ludźmi, którzy cię szanują i priorytetowo traktują twoją wartość. Bądź jak spokojny mnich, promieniując wewnętrznym światłem, które przyciąga do ciebie szacunek i podziw innych. Omówiliśmy głębokie wglądy w mądrość, więc teraz czas na odpowiedzialność i działanie. Wobec tego mam do ciebie pytanie. Którą z tych zasad możesz zastosować już dziś, by jeszcze bardziej zbliżyć się do stania się najlepszą wersją samego siebie? Podziel się tym z innymi w komentarzu na dole pod tym filmem. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.